No, całe oświadczenie jest wydane i tam jest, są wszystkie dane podane.
Witam bardzo serdecznie, drodzy mieszkańcy gminy Toszek. Z przykrością informujemy, że redakcja Twoje Media T V nie otrzymała odpowiedzi na wniosek o udostępnienie informacji publicznej dotyczącej wynagrodzeń urzędników mianowanych w gminie Toszek, w tym sekretarza, pani skarbnik oraz zastępcy burmistrza. W odpowiedzi, która wpłynęła do redakcji burmistrza, pan burmistrz powołał się na artykuł piąty ustęp drugi ustawy o dostępie do informacji publicznej, argumentując to koniecznością ochrony prywatności osób fizycznych. W naszej opinii takie uzasadnienie jest nie tylko niewystarczające, ale wręcz żenujące. Dotyczy bowiem to osób pełniących funkcje publiczne, których wynagrodzenia finansowane są z budżetu gminy, a więc z pieniędzy wszystkich mieszkańców. Warto też pamiętać, że często są to osoby wybierane spośród znajomych lub lokalnych decydentów. Co więcej, podobny wniosek został złożony przez grupę radnych podczas posiedzenia Komisji Rewizyjnej. Organu, który z definicji powinien stać na straży gospodarności i przejrzystości w wydatkowaniu środków publicznych. Niestety, wniosek został odrzucony stosunkiem głosów cztery do dwóch. To jest smutna rzeczywistość. Komisja mająca dbać o jawność życia publicznego nie widzi potrzeby przeprowadzenia kontroli. Jak to argumentować? Ale jak to argumentowano? Zobaczcie sobie Państwo w naszym materiale. Zapraszam do oglądania.
Proszę powiedzieć o inicjatywie, którą Państwo podjęli, jeśli chodzi o sprawę nagród, które otrzymali współpracownicy burmistrza, a które pozostają no, ściśle tajne dla opinii publicznej.
Znaczy doszły nas takie słuchy, że zostały przyznane nagrody, premie. E, te słuchy no, przekazywali nam mieszkańcy. Jako klub e, radnych Nowa Jakość złożyliśmy stosowny wniosek do Komisji Rewizyjnej, aby przeprowadziła kontrolę w tym zakresie. No niestety, no niestety, no odbyło się jedno z posiedzeń z, z tych komisji, a niestety na tej komisji e, większość radnych, która jest e, z opcji pana burmistrza, odrzuciła nasz wniosek i dlatego no, nie doszło do tej kontroli.
Jakie były ich argumenty?
Praktycznie żadnych, nie, bo nie, nie można, bo ochrona danych osobowych, więc takie bardzo, bardzo lakoniczne.
No a że mają większość, no to nas jest praktycznie dwóch, no to nie, myśmy nie mieli w głosowaniu po prostu żadnych szans. Nasze argumenty nie zostały wysłuchane, no pokazuje to też to, że być może coś jest na rzeczy w tej sprawie.
No właśnie, o co głównie chodzi w tej sprawie? Skąd ta tajemnica?
A no to też bym <laughs> chciał wiedzieć i dlatego poprosiliśmy komisję rewizyjną, aby zbadała tę sprawę, żeby albo z jednej strony rozwiać wszystkie plotki, które być może oczerniają tutejszy urząd, albo być może no, udowodnić, znaleźć jakieś dokumenty, które by potwierdziły tą tezę, która jest wysuwana przez mieszkańców.
Komisja odrzuciła wasz wniosek. Czy macie jeszcze jakieś możliwości działania?
No teoretycznie możemy pisać następną interpelację, ale podejrzewam, że ona tak samo jak poprzednia skończy się no, lakoniczną odpowiedzią: nie można, bo nie można.
Chciałem zapytać o komisję rewizyjną właśnie. Radni złożyli taki wniosek o sprawę związaną z tymi nagrodami, które pan burmistrz rzekomo przyznał. Komisja rewizyjna stosunkiem głosów cztery do dwóch odrzuciła ten wniosek. Dlaczego?
E, dlatego, że to było na podstawie artykułów, które ja widziałam, że po prostu nie powinniśmy tego oceniać, bo to jest po prostu osobistym wynagrodzeniem i po prostu jest taki artykuł, że nie powinien po prostu być objęty, no, objęty po prostu pokazaniem, pokazaniem tego oficjalnie. To jest świadectwo w ocenie burmistrza i on jest włodarzem tego i on po prostu proponuje wynagrodzenia, a całe wygrane wynagrodzenie jest po prostu w oświadczeniu majątkowym i tam jest całe, no, całe oświadczenie jest wydane i tam jest, są wszystkie dane podane.
No ale przecież mówimy o publicznych pieniądzach i o publicznych yy, urzędnikach.
Tak, oczywiście, ale po prostu jest taki artykuł i myśmy z tego artykułu skorzystali. No i dziękuję ślicznie.
A pamięta pani może jaki artykuł?
Nie, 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 nie pamiętam.
A co pani sądzi o tym, że burmistrz nie chce się podzielić wiedzą odnośnie nagród dla swoich współpracowników, które im wypłacił?
Trzeba burmistrza zapytać.
Nie wiem, nie słyszałam, nie odniosę się do tego, bo nie wiem. No widocznie miał powody.
Myślimy o burmistrzu Toszka. To akurat, przyznam szczerze, nie, nie obiło mi się o uszy w ogóle ta informacja.
Ja też muszę przyznać, że do ubiegłego roku mm, byłam tutaj radną przez pięć i pół roku i e, akurat ten temat e, nie w ogóle e, jakoś ominął mnie, czyli czegoś nie wiem jednym słowem. Nie, naprawdę nie słyszałam, że były jakieś, chodzi o ten rok, że były przyznane jakieś e, po prostu pieniądze, tak? E, to przyznaję szczerze, nie doczytałam, e, taka informacja nie dotarła do mnie.
Witam ponownie. Jak Państwo słyszeli, zastanawiające jest argumentowanie nie, podejmo- nie podjęcia kontroli na podstawie jakichś artykułów. A gdzie opinia prawna? Osądźcie sobie to Państwo sami. Po, na, po analizie dostępnych oświadczeń majątkowych oraz porównania ich z danymi z innych gmin, można łatwo zauważyć, że roczne dodatkowe dochody wspomnianych urzędników sięgają średnio około osiemdziesiąt tysięcy złotych na osobę. Dlatego pytamy wprost, czy publiczne pieniądze stały się prywatnym funduszem zapomogowym? Na koniec bardzo ciekawa informacja. Czy wiecie Państwo, ile gmina Toszek przekazała na szpitale powiatowe? Mam tutaj na myśli szpital w Pyskowicach, od dwa tysiące czternastego roku. Często widzimy lokalnych polityków na protestach, gdzie deklarują, jak bardzo zależy im na ratowaniu służby zdrowia. Tymczasem przez ponad dekadę gmina Toszek przeznaczyła na ten cel wsparcia szpitala w Pyskowicach zaledwie czterdzieści pięć tysięcy złotych. Tak, tylko czterdzieści pięć tysięcy złotych. Możecie sobie zweryfikować, jak to się ma do wypłacanych dodatkowych wynagrodzeń. Do tematu jeszcze szpitali wrócimy i to już niebawem. Dziękuję za uwagę. Twoje Media T V, redaktor naczelny. Pozdrawiam serdecznie.